Siemanko, witam was serdecznie w odcinku, w którym jak zwykle będziemy porównywać trzy, tym razem klawiatury za dwadzieścia złotych, sto pięćdziesiąt i uwaga, sześćset. Tak, bo musiałem specjalnie na potrzeby tego odcinka zamówić nową klawiaturę. Ale, ale, zanim przejdziemy do dalszej części filmu, mam do was jedno ważne pytanie. Czy kupujecie czasem jakieś rzeczy przez internet? Bo jeśli robisz zakupy przez internet tak jak ja, to chciałbym pokazać ci stronkę Alerabat, która pokazuje nam rabaty do najpopularniejszych sklepów. Uwaga, stwórzmy sobie sytuację czysto hipotetyczną. Za kilka dni są walentynki, więc warto kupić prezent dla kogoś lub dla samego siebie. Teraz tyk, wchodzimy na stronkę Alerabat i patrzymy, ok, na przykład jest sklep taki jak Adidas. Klikamy pokaż kod i wyświetlił nam się kod rabatowy. Kopiujemy kod rabatowy i wchodzimy sobie na Adidasa. Mnie bardzo interesują jakieś buciki, najlepiej gdyby były, nie wiem, może czerwone. No dobrze, znalazłem fajne czerwone buty dla siebie, wybieramy sobie teraz rozmiarówkę, idziemy przejść do koszyka i pamiętajcie, że mamy ten skopiowany kod. Mamy do zapłaty sześćset złotych, ale teraz sobie wklejamy ten kod i nagle dwadzieścia procent zniżki, także mamy ponad sto złotych taniej i to jest już proste oszczędzanie. Ale może być jeszcze prościej, wystarczy tylko pobrać wtyczkę, do której link macie w opisie. I teraz posiadając tą wtyczkę możemy wejść sobie na jakąkolwiek stronę, na przykład jeszcze raz na Adidasa, wybrać ten sam produkt i teraz uwaga, klikamy sobie dodaj do koszyka, zobacz koszyk i nawet już nie musimy pamiętać, że mogą być jakieś kody rabatowe, bo ta wtyczka nam pokazuje, że są tutaj jakieś dostępne kody. Przetestuj kody i ona sama szuka nam największego, najlepszego kodu pod nas i uwaga. Także co, śmiało korzystajcie ze stronki Alerabat, sprawdźcie również inne sklepy, bo jest tam ich ponad trzy tysiące, są tam najpopularniejsze sklepy, także co, oszczędzajcie, a my przechodzimy do filmu.
Dobra, Matełko, ja mam dla Ciebie wyzwanie, żebyś zabił jednego przeciwnika ze skauta, tylko bez przybliżenia, musi być to no scope. Jak to zrobisz, to już nie mój problem, a jeżeli będziesz coś knuł, to będę oglądał twój odcinek i będę to widział, więc lepiej nie próbuj. Powodzenia.
No dobra, chyba widzieliście challenge, zobaczcie jak klawiatura wygląda i teraz tak, Wie-, większość pewnie z was gra na podkładkach, ale no ja niestety nie mogę. Kolejną sprawą jest, słuchajcie, to, że skauta też póki co nie kupimy i powiem wam w ogóle tak, rozpakowałem nową klawiaturę, bo tak, na potrzeby tego filmu kupiłem nową klawiaturę i się kurde lebele rozciąłem. Ale przynajmniej wiecie, będę mógł się pochwalić, że, że tak, w końcu pierwszy raz się przyciąłem. Myślałem, że to ja go zabiłem. Myślę, że z klawiaturą powinno być ciut prościej, ponieważ tak, co do tej klawiatury, da się na nie grać, jak najbardziej. Jest na pewno lepiej niż z myszką, bo na myszce na, za pięć złotych nie potrafiłem grać. I patrzcie, teraz powiem, że da się grać i pewnie zginę, nie? Nie, na szczęście nie. No dobra, kupujemy skauta, na Kevlar na stać. Yy, tak, czuć po prostu, że ta klawiatura ma jakieś tam opóźnienie, ale to raczej nie jest żadne wow. No, nie wymaga się, żeby klawiatura nie miała opóźnienia, jeśli kosztuje piętnaście złotych. A co do poprzedniego filmu, bo tam ludzie pisali, znaczy ktoś tam napisał, że ten, że yy, Mateusz, ja... Ty źle mówisz, bo ja gram na myszce za pięć złotych i normalnie da się grać. No to cierp dalej, cierp dalej, proszę bardzo, tak? Okej, nie zrozumiałem go w ogóle. Muszę strzelić no-scope'a. Sany zapomniał dodać, że w głowę. On mi potem dopisał, że to ma być no-scope w głowę. Ta mapa jest do takiego challenge'u <laughs> beznadziejna, tak szczerze. I w ogóle słuchajcie, jak zostawicie tutaj dwanaście tysięcy łapek w górę, to nagram wam update mojego stanowiska, bo tak naprawdę to każda rzecz się prawie zmieniła.
No! O, to rzeczywiście, dobra, chyba muszę po prostu wejść tutaj. Każda rzecz się zmieniła, także dwanaście koła łapek i... Kurde, to miało być w głowę! Kończąc moją wypowiedź, zostaw łapkę.
Fuck.
Your mom. Ja Sanego bardzo lubię. Bardzo, bardzo. Yy, ale po tym challenge'u... Oj, moja miłość, że tak powiem, zmalała. Niedługo walentynki, pamiętajcie. Dlatego też możecie sobie coś kupować przez Alerabat. Bo jak ja zobaczyłem, że kurde na takich stronkach, na których zawsze się zamawia, typu wiecie, Adidas, Nike, nie wiem, Media Expert, że kurde serio jest ta taka promocja dwadzieścia procent, no to ja się zdziwiłem, nie?
Is he A F K?
Powiem tak, ja rozumiem, nie każdy musi dobrze grać, ale czemu on się teraz tak wkurza, tak? Wkurza się za moją grę, mimo że sam jest nikim. No dobra, nie jest nikim. No, taka jest, słuchajcie, społeczność w C S ie. Ostatnia runda, niektórzy po prostu nie umieją przegrywać. No ładnie, no dobra, to jest G G. No dobra, moi drodzy, kolejna mapka. Tamtego challenge'u oficjalnie, no nie udało mi się wykonać, nie wiem, czy to ze względu na klawiaturę. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to bardziej ze względu na mapę, która była trudna. Teraz, moi drodzy, kolejna mapa i kolejny challenge, który wymyśliłem sobie samemu, ponieważ naprawdę nikt nie chciał mi nadesłać jakiegoś challenge'u. To bywa tak. Słuchajcie, trzy fragi z Maga siedem. Trzy fragi z Maga siedem, przynajmniej wiem, gdzie jest ostatni gościu. Także po tej rundzie kupujemy sobie Maga. Teraz zabijam pięknie w głowę przeciwnika. I, i za chwilę będziemy lecieć, co nie? W ogóle zauważyłem, że sobie nawet mikrofonu dobrze nie ustawiłem. Dobra. Teraz tak, kupujemy tutaj z mapą, wydaje mi się, że ta mapa będzie idealna wręcz.
Nice try. Why you ranked?
Jeden headshot, je, headshot jest. Fajnie się zapowiada, przynajmniej jest ten jeden taki fragment, który pokazuje, ok, ten challenge jest do zrobienia. W ogóle słuchajcie, muszę wam tak powiedzieć, tak już naprawdę bardzo szczerze, że polubiłem w ogóle was i te całe nagrywanie, w sensie wiecie, dzisiaj jest czwartek, piętnasta, ja sobie to nagrywam i wiecie, mogę sobie z wami pogadać, wy coś napiszecie miłego w komentarzu.
Uh, maybe C K T.
Okej, ja mogę się was zapytać na przykład, widzowie, ile dzisiaj zjedliście pączków, nie? I przykładowo wiem, że większość z was mi odpowie na to i to jest naprawdę fajnie, że mógłbym sobie zbudować społeczność, która nie tylko mnie ogląda, ale też po prostu utożsamia się w pewien sposób ze mną, nie? Patrzcie, co ja teraz robię.
Nice try.
Mm, kurde, jak obił. Próba numer dwa. <gasps> Nie wierzę, że to był mój strzał. Tak, to był... O, boj, o mój Boże. Dobra.
Trzy osoby po prostu zabić trzeba, nie? Z tej broni, pamiętajcie o tym, jedna już jest. W <laughs> ogóle słuchajcie, to jest śmieszne, że ostatnio nie wiem, co się dzieje, ale ja na serwerach, kurde, mam po trzy pingu, po pięć i, i ten, i ludzie myślą, że to ja po prostu serwer hostuję, nie? Oczywiście, że tak jest, bo jestem, pamiętajcie, że jestem szejkiem. Dorabiam sobie na YouTube. Dobra. I zobaczcie, to jest dobry gościu, nie? Bo on patrzy inną miejscówkę, nagle widzi, że ja potrzebuję pomocy i przychodzi pomóc, nie? I to jest naprawdę bardzo fajne. Tylko by tutaj nikogo nie było, no bo tutaj na daleko... Dobra, już podejdź, podejdź. Drugi. Drugi jest. Gdzie jest ostatni? Ja miałem wrażenie, że...
Bomb here.
Gdzieś tutaj. Okej. Kurde, nie powinienem się wychylać. Jest. Trzy osoby są zabite z Maga siedem. Zlikwidowane, to lepiej brzmi. W takim razie co? Widzimy się na kolejnym challenge'u.
Dobra, stary, mam dla ciebie wyzwanie. Musisz y, strzelić piętnaście no-scope'ów, siedem i pół z A W P i siedem i pół ze skauta. Nie no dobra, strzel dziesięć z A W P, a pięć ze skauta.
Została nam ostatnia klawiatura, najnowsza klawiatura i z racji tego, że kupiłem ją tak naprawdę na potrzeby tego filmu, to rozpakuję ją razem z wami. Bęk. dwieście I Q place'y. A, teraz będziecie widzieli. Moi mili, moi drodzy, ostatni challenge, bardzo mi się on podoba, tak szczerze. Czyli na nowej klawiaturze po prostu postrzelamy sobie tro-, oj, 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 troszeczkę no-scope'ów. Postrzelamy albo i nie postrzelamy. Generalnie powiedzmy, że ze skauta i z A W P łącznie musi być tych fragów około, kurde, lebele mole piętnaście. Jeśli chodzi o tą klawiaturę, czy jest ona lepsza od poprzedniej? Tak szczerze ciężko stwierdzić, dlatego że ja ją mam od jednego dnia, więc ona dla mnie póki co jest lepsza, bo jest taka nowa. No jest po prostu przyjemniejsza też nawet, chociażby z tego względu jest dla mnie lepsza jeszcze teraz, bo, bo jest na przykład czystsza, wiecie, o co chodzi, jest po prostu nowa.
Idiot.
Dobra, teraz kupuję A W P i zabijam. Dobra, jest pierwszy kill, taki troszeczkę farciarski. Powiedzmy, że to nie jest wcale skill takiego, y, o, Mac siedem. Takiego nubka. Jest w ogóle do tej klawiatury oczywiście program, jak się coś w tym programie napisze, w sensie jest taki dostępny po prostu Paint, nie? Jak się coś napisze w tym Paincie, to po prostu to się wyświetla na klawiaturze tam. I to jest naprawdę całkiem w porządku. Za to w porządku na przykład nie jest to, że aktualnie w ogóle nie widzę ludzi, nie? I na deathmatchu, gdzie tak naprawdę z każdej strony ktoś nam może wyskoczyć, jest o wiele, wydaje mi się, że ciężej kogokolwiek tutaj zabić. Na przykład zobaczcie, jak, jak, jaka jest szansa na to, że ja teraz bym zabił go z no-scope'a. Pyk! Dobra. Trzy. Dobra, jest.
Najmniej mam fragów. Dobra, jeszcze siedem killi. Pech, bardzo duży pech. Dobra, powiem wam tak, tak mnie zmuliło, że to jest jakiś hit. Tam zabrakło chyba z pięciu fragów. Napiszcie w komentarzu, ile już zjedliście pączków, bo w końcu dzisiaj tłusty czwartek. Możecie też napisać, czy skorzystaliście już ze stronki Alerabat i co być może kupiliście. Co kupiliście? Napiszcie, bo jestem bardzo ciekaw, ile w ogóle zaoszczędziliście. Łapkę w górę zostaw. Do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa.